siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do zrujnowanej przez Niemców stolicy Polski weszły oddziały pierwszej Armii Wojska Polskiego. W latach Polski Ludowej to wydarzenie było określane jako wyzwolenie miasta. Z dzisiejszej perspektywy widać bardzo wyraźnie, że nie było to żadne wyzwolenie, było to w rzeczywistości zastąpienie jednej okupacji, w tym przypadku niemieckiej, drugą, czyli sowiecką. Dwa dni później, dziewiętnastego stycznia, miała miejsce zainscenizowana defilada na, w Alejach Jerozolimskich. Na trybunie honorowej znaleźli się między innymi Bolesław Bierut, Władysław Gomułka, marszałek Georgij Żukow, generał Popławski, generał Rola Żymirski. Data siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jest w dalszym ciągu ważną datą, jednak wyłącznie dla historii formacji polskich oddziałów zbrojnych formowanych w Związku Radzieckim, których szlak bojowy zakończył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w maju w Berlinie. Z datą tą związana jest również sprawa pomnika Braterstwa Broni, który powstał w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na warszawskiej Pradze i który w ciągu ostatnich lat został rozebrany w związku z budową drugiej linii metra, przy czym zniknął z, z przestrzeni publicznej.